Mm. A! Oj, spadł mi! Co teraz?
Rozciął sobie! Ale tak, ręce mu została, rę, ręce jak chce.
Ręce ma tak!
A! Moje włosy! A!
Male ręce ma za mała.
No.
Pomóc ci jakoś?
<laughs> Do lusterka. Jest dobre oświetlenie, nie jest złe.
Jakoś zaraz się żyły poprzecina.
To nie trafię. Aha.
Za lekko był związany.
No, teraz będę ponownie. A teraz sznurem.
Spierdalaj.
Tą taśmą, ale tak mocno. Tak ręce, jak masz tak, to odtąd dotąd.
No. <laughs> Nogi! Odtąd dotąd!
Ja zostawiłem coś w pokoju chyba.
Ty, on się przełożył ręce! Ej, widziałeś to? Ej! On się tak przełożył, przełożył ręce, przecież ja tak nie umiem. Ha?
Spierdalaj!
Ej, bo dostaniesz jeszcze.
Ja go przerzucę.
Na ziemię! Na ziemię!
Dobra, wygraliście! A! Aha! Aha!
Ręce z powrotem przekładaj. Dajesz, przekładasz ręce.
Dobra, dobra!
Przekładaj!
Przekładaj.
Krzysiek!
Przekładaj. Przekładaj ręce. Ręce przekładaj. Pa, ja tak nie mogę, ja tak nie mogę przełożyć.
Ja bym przełożył sobie. No patrz, jak masz powiedzmy tak.
A no tak. O. Dobrze graliście.
Właśnie tego zamkniemy.
Na ziemi. Plecami.
Na brzuch, jakbyśmy byli policją. A nie bo dziko chodziło.
Na, na brzuch.
Kurwa! Zimno! A! Nie, nie nogi! Ała, przynajmniej dajcie spodnie! A! Wiecie, jak to boli?
Krzysiek, ja mu palce zawiązuję.
Kurwa! A! Ała! A!
Ej, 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 pa, pa, pa.
Patryk, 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 Patryk. Ała, Krzysiek, nie rób tak, proszę. Ała.
Ej, taśma się skończyła.
Czekaj, zaraz się zmienię. Co mi całe nogi obkleiłeś? Że skakać nawet nie będę mógł.
Zostajesz tutaj. Patrz.
Kurwa, aaa, moja łapa. Kurwa. To nawet nie krzyczy.
No.
Pierda, Krzysiek, wypierdalaj się.
Ej, nie, nie, bo kurwa ci wypadnie. Nie można czasami?
Nie. Kogo leś go zabij go, nawet ci weź sobie poradzić.
Przysięgam, zrobimy to.
Kurwa, kurwa, zajebie wam tak, kurwa,
Choćby do go zabił.
A, ja nie, au. Nie.
Dobra, ja go biorę za nogi.
Nie, kurwa.
Tylko nie zwal go nigdzie.
A. Ała, ała.
Ała. A, chodź! Przywiozmy go do krzesła i będziemy go lali wodą, ej!
A, ała.
Czekaj, czekaj, dobra, usiądzie sobie.
A, a, a.
Ja idę po taśmę, trzymaj go.
A.
Kurwa, to jest za trzecim razem, że te buty.
Nie.
Odsuń go trochę. A, a,
A, a, a.
Siedź, czekaj, żeby się krzesło nie złożyło.
A, nie jest
Czekaj, bo ja mu nie mam siadać. Trzymasz?
No. Tu mamy szał.
Chuj, ja zrobiłem chory z gorączką.
Uważaj, bo się podpierdala.
A.
Nogi też do krzesła?
Mhm. Kręci się.
Au. Au.
Co mu zrobiłeś?
On się wytarł nosem, a moją rękę taką. O, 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 nos mnie boli. I to masz telefon. I ten, i ten.
Nie, to ja tam.
Przepraszam, on nagrywa cały czas.
Nagrywa się?
No? On nagrywa.
Przy moim telefonem.
Filmik jest nagrywany cały czas.
O. Nie, kurwa.
No czekaj, czekaj, czekaj! Nie oblej mnie! O, Krzysiek!
Kurwa, zajebie! Kurwa, zabiję. Zimno! A, zimno, kurwa! A, pierdolę! A! A!
Ej, leci na mnie! Ej, telefon ochlapałem!
A, dobra, to mi do gaci leci! A, a, kurwa mać!
Ej, bo bezpłodny będzie! Starczy!
A, kurwa! Eee.
Dobra, starczy!